Jak to działa? Dziś będzie o samochodzie elektrycznym, a ściślej mówiąc o przeróbce samochodu spalinowego na elektryczny, czyli o tzw. konwersji. Powstały w ten sposób samochód elektryczny będziemy ładować z gniazdka elektrycznego w garażu lub na stacji. Nasz samochód będzie napędzany takim samym silnikiem, jaki porusza i skuter, i gokart. To silnik Lemco.
Our motors power anything from a bicycle to planes.
Nasze silniki mogą napędzać wszystko, od rowerów po samoloty.
It could be, say, a bicycle, a motorbike, a car, a boat, a glider, a plane, hovercraft, trains, you name it.
Zatem to może być rower, motorower, samochód, łódź, ślizgacz, samolot, poduszkowiec, pociąg. Słowem wszystko, co się porusza, możemy napędzić naszymi silnikami elektrycznymi.
If it moves, we can make it go electric. The power to weight ratio is the uniqueness about our motor.
Unikalność naszych silników to stosunek mocy do wagi.
Basically, for every kilogram of weight, I can give you over 1 kilowatt of power.
Ogólnie rzecz biorąc, z 1 kg masy silnika uzyskujemy 1 kW mocy.
For a conventional DC traction motor, if you wanted a 15 kilowatt motor, it would be the size of a dustbin, a rubbish bin, very big.
15-kW konwencjonalny silnik elektryczny ma wielkość dużego kosza na śmieci i waży około 60 kg, podczas gdy nasz silnik waży 11 kg i ma taką samą moc.
And 80% of the population in the UK do less than 30 miles a day.
80% kierowców Wielkiej Brytanii przejeżdża mniej niż 54 km dziennie.
That can be done with an electric vehicle quite easily today with straightforward conversion.
Przeciętna szybkość w centrach wielkich miast nie przekracza 36 km na godzinę.
The average speed in main city centres is usually less than 20 miles per hour.
Taki dystans z taką prędkością samochód elektryczny pokona bez żadnego problemu.
My own electric car, which I've had for 18 years, cost me approximately 80 kilometres for half a euro.
Mój samochód elektryczny, który mam od 18 lat, przejeżdża 80 km za pół euro. 80 km za 2 złote? Jeśli Anglicy potrafią, to my też spróbujemy. Zakupiliśmy specjalnie do tego celu samochód kombi za 6000 zł i udaliśmy się do firmy zajmującej konwersją.
Zajmujemy się, specjalizujemy się w przebudowach napędów spalinowych na napędy elektryczne. W dniu dzisiejszym pokażemy Państwu cały proces konwersji samochodu spalinowego na napęd elektryczny.
A więc do dzieła! Zaczynamy!
Po raz ostatni widzimy ten samochód z napędem spalinowym. Pod maską pozostanie nam jedynie oryginalna skrzynia biegów, układ kierowniczy, oczywiście przednie zawieszenie samochodu. Na skrzyni biegów zainstalujemy specjalny układ sprzęgłowy, który pozwoli nam na napędzanie samochodu silnikiem elektrycznym. Użyjemy tutaj silnik elektryczny Lemco o mocy mniej więcej 90 koni mechanicznych. Będą to porównywalne parametry do oryginalnego silnika jeżdżącego w tym aucie. Ten samochód będzie zasilany systemem baterii litowych, dzięki którym pokona dystans około 200 km w cyklu miejskim. Koszt przejechania 100 km powinien nam się zamknąć w mniej więcej 3 zł, 3 zł 50 groszach. Będziemy się pozbywali całego silnika. Tu robi nam się bardzo, bardzo dużo wolnego miejsca. Pozostaje nam jedynie część skrzyni biegów, bardzo, bardzo mały komponent umieszczony nisko, nisko w komorze silnika.
Najpierw musimy zdemontować niepotrzebny już silnik spalinowy, układ chłodzenia, alternator, układ wydechowy, zbiornik paliwa, akumulator i pozostały osprzęt. Pozostanie tylko skrzynia biegów i sprzęgło. Proces demontażu trwał 1,5 godziny.
Nasze kombi lżejsze o ponad 220 kg na holu wraca do garażu. Silnik spalinowy i pozostały osprzęt sprzedamy za 1500 zł, co obniży nam koszty finalnej konwersji. Wszystkie potrzebne elementy do zamocowania silnika elektrycznego na skrzyni biegów muszą zostać specjalnie zaprojektowane. Cały układ sterowania elektrycznego jest już gotowy. Części mocujące z blachy stalowej o grubości 16 mm są wycinane za pomocą lasera. Płyta nośna do elektrycznego kombi będzie miała logo naszego programu. A tak powstaje mocowanie silnika. Po wycięciu laserem z blachy siatki uchwytu musimy go jeszcze odpowiednio powyginać na specjalnej maszynie. Oto schemat całego zespołu napędowego. Na skrzynię biegów zakładamy sprzęgło i dodatkowy element centrujący wał silnika i wałek skrzyni biegów, następnie płytę nośną i uchwyt silnika oraz sam silnik. A tak wygląda nasz zespół napędowy z silnikiem o mocy 90 koni mechanicznych. Teraz trzeba okablować nasz samochód. Z tyłu będą się mieściły akumulatory, a z przodu zespół napędowy, układ sterujący silnikiem oraz przetwornica do zasilania 12-woltowych urządzeń samochodu, takich jak światła, wycieraczki czy też nagrzewnice. Kable biegną pod samochodem w specjalnych osłonach. Napięcie w tych kablach jest niskie i wynosi około 72 V. Mocowanie elektrycznego zespołu napędowego zajęło nam 30 minut. Po podłączeniu wszystkich elementów i po naładowaniu akumulatorów samochód gotowy jest do testów. A więc w drogę!
Wykonamy teraz jazdę testową samochodem, który właśnie przerobiliśmy. W samochodzie osobowym jesteśmy przyzwyczajeni do jazdy na jak najniższych obrotach. Taka jazda jest uznawana za ekonomiczną. W przypadku silnika elektrycznego jest troszeczkę inaczej. Silnik elektryczny ma swoją największą sprawność na wysokich obrotach, więc na każdym biegu dokręcamy obroty do końca, będzie czuć, kiedy sterownik odcina dalsze obroty. Zmieniamy bieg, ze skrzyni biegów korzystamy tak jak dotychczas. W korku poruszamy się mając wrzuconą jedynkę i używamy jedynie hamulca i gazu, nie dotykamy sprzęgła. Silnik elektryczny w momencie zatrzymania całkowicie nam się wyłącza i możemy ruszać z pierwszego biegu od zerowych obrotów. Jazda jest bardzo podobna jak automatem. Prawa noga wędruje nam pomiędzy pedałem hamulca a pedałem gazu.
Kierowca ma do dyspozycji specjalny wyświetlacz, który go informuje o stanie akumulatorów, przewidywanym zasięgu oraz prędkości samochodu.
Podczas jazdy uderzająca jest cisza i brak dźwięku silnika, do którego tak przywykliśmy. Samochód porusza się żwawo, jest dynamiczny i szybki, w testach osiągnął prędkość 120 km na godzinę przy zasięgu 180 km w mieście. Akumulatory ładuje się do pełna w ciągu 6 godzin. Podsumowując, przeróbka tego samochodu w wersji 90-konnej kosztowała nas 29 996 zł brutto. Robiąc rocznie 30 tysięcy km, spalamy około 3000 litrów paliwa, co daje koszt około 12 900 zł. Samochód elektryczny na takim dystansie będzie nas kosztował 1150 zł. Zatem zwrot nakładów na konwersję zwróci się nam po około 2,5 roku. Może więc warto zrobić sobie elektryczne kombi.